Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Panie. Zbliżała się pora Paschy żydowskiej i Jezus udał się do Jerozolimy. W świątyni napotkał tych, którzy sprzedawali woły, baranki, gołębie oraz siedzących za stołami bankierów. Wówczas sporządziwszy sobie bicz ze sznurków, powyrzucał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły, porozrzucał monety bankierów, a stoły powywracał. Do tych zaś, którzy sprzedawali gołębie, rzekł: weźcie to stąd, a nie róbcie z domu ojca mego targowiska. Uczniowie jego przypomnieli sobie, że napisano: gorliwość o dom twój pożera mnie. W odpowiedzi zaś na to Żydzi rzekli do niego: jakim znakiem wykażesz się wobec nas, skoro takie rzeczy czynisz? Jezus dał im taką odpowiedź: zbóżcie tę świątynię, a ja w 3 dniach wzniosę ją na nowo. Powiedzieli do niego Żydzi: 46 lat budowano tę świątynię, a ty ją wzniesiesz w przeciągu 3 dni. On zaś mówił o świątyni swego ciała. Gdy więc zmartwychwstał, przypomnieli sobie uczniowie jego, że to powiedział, i uwierzyli pismu i słowu, które wyrzekł Jezus. Kiedy zaś przebywał w Jerozolimie w czasie Paschy, w dniu świątecznym, wielu uwierzyło w imię Jego, widząc znaki, które czynił. Jezus natomiast nie zwierzał się im, bo dobrze wszystkich znał i nie potrzebował niczego świadectwa o człowieku. Sam bowiem wiedział, co kryje się w człowieku. Oto słowo Pańskie. Dzisiejsza liturgia słowa jest chrystocentryczna. Wiadomo, wszystko w Kościele jest chrystocentryczne. Wszystko we wspólnocie zmierza ku Chrystusowi. Czas liturgiczny zmierza do najważniejszego wydarzenia, jakim jest Triduum Paschalne. Kto jest najważniejszy Triduum Paschalnym? Baranek Paschalny, czyli Chrystus, centrum. Wszystkie, zobaczcie, nabożeństwa, które są, one zawsze mają w centrum Chrystusa. Czy to będzie nawet majowe, czy, nie wiem, różaniec. Jest gdzieś, zobaczcie, mamy w tej praktyce duszpasterskiej i w ogóle takiej pobożnościowej jest w nabożeństwach wspólnych zawsze jest wystawiony Najświętszy Sakrament. Jest Pan Jezus jest. Chociaż nabożeństwo maryjne, zobaczcie.
Chrystocentryzm jest bardzo ważny, żebyśmy właśnie też i w naszym życiu tak stawiali na najważniejszym miejscu Chrystusa. I zobaczcie, tak naprawdę można powiedzieć, ta dzisiejsza liturgia, takim centrum tej liturgii jest tak naprawdę wyznanie wiary. Tak, że Chrystus jest mocą, mądrością Bożą. On jest tym, który jest dla mnie Zbawicielem, tym, który na krzyżu umarł wraz z moimi grzechami. To jest najważniejsze jakby w tym czasie, który jest. Zresztą jak patrzymy na Ewangelię dzisiejszą, to znów Chrystus staje się pierwszym. Pokazuje siebie jako tego, który wypełnia prawo i teraz będzie składał siebie w ofierze i te ofiary, które miały miejsce w świątyni, zostają już, można powiedzieć, jakby usunięte. I znów właśnie na pierwsze miejsce wchodzi Jezus. To przykazania, które słyszymy w pierwszym czytaniu, one mają nam przypominać, że wszystko to, co robimy na co dzień, ma być ukierunkowane właśnie ku Bogu, ku Chrystusowi. On jako ten najważniejszy, jako ten pierwszy w moim życiu. I można powiedzieć, że czas Wielkiego Postu to jest właśnie odnawianie tej prawdy o tym, że Chrystus jako mój Zbawiciel jest tym pierwszym w moim życiu, dla którego wszystko robię. Nawet drodzy moi, wszystkie praktyki pokutne, które podejmujemy teraz, czy to jest post, czy jałmużna, no wreszcie właśnie sama modlitwa, to wszystko jest dla Boga, dla Chrystusa. Wszystko jest ukierunkowane na Niego. Sam Bóg pokazuje właśnie, że w Synu i Jego Synu jest właśnie zbawienie. On jest tym, który daje, który wyzwala nas z grzechów, z naszych słabości, który prowadzi nas do życia wiecznego. I tutaj też są oczywiście w centrum słowa Jezusa, no bo dzisiaj śpiewaliśmy zresztą, słowa Twe, Panie, dają życie wieczne. Tak więc Chrystus w moim życiu ma być na pierwszym miejscu. Jest ten najważniejszy, ten, do którego wszystko zmierza. Moje pragnienia, moje oczekiwania, wszystko to jest spełnione właśnie w Jezusie Chrystusie, moim Zbawicielu. Jest niebezpieczeństwo pewne, drodzy moi, które też jest zawarte właśnie w tym drugim liście, że dla Żydów Chrystus jest zgorszeniem, dla pogan głupstwem. I tak patrząc troszeczkę na współczesny świat, zaczyna się tak dziać niestety, że Chrystus staje się jakąś taką niepotrzebną osobą, sytuacją, jakąś taką przeszkodą w dobrym, w takim, jak można powiedzieć, właśnie fajnym życiu.
Bo właśnie stawia wymagania, bo ludzie sobie przypominają te przykazania jako właśnie takie stawianie jakichś takich granic, co mogę, co nie mogę. I tutaj właśnie w tym momencie niektórzy zaczynają właśnie tak jakby lekceważyć samego Pana Boga, lekceważyć Chrystusa. Staje się właśnie takim głupstwem. I to jest, drodzy moi, niebezpieczeństwo. Dlaczego? Bo chyba najgorsza sytuacja, jaka może być, postawa człowieka wobec Pana Boga, to jest obojętność. Od razu mi się przypomina to, co jest w Apokalipsie, bądź albo gorący, albo zimny. A jeżeli jest obojętność, to ja w ogóle nie zauważam tej osoby. To jest totalne lekceważenie. I myślę, że tutaj dzisiejsza liturgia ma w nas jakby na nowo obudzić to, że ja mam właśnie Chrystusa widzieć w każdej sytuacji, w każdym momencie mojego życia, które się dzieje, w każdej mojej myśli, każdej mojej decyzji, którą ja podejmuję. W tym momencie, tam ma być to wszystko w Chrystusie, dla Chrystusa i z Nim właśnie przeżywane. Mając świadomość, że tylko właśnie w Nim jest to życie. To życie też codzienne. Życie w jedności z Panem Bogiem, ale też właśnie to codzienne postępowanie w drodze do życia wiecznego. Że można powiedzieć, że z każdego dnia z Chrystusem ja się na nowo rodzę do właśnie chwały niebieskiej, do życia, do zmartwychwstania. Tak więc niech ta dzisiejsza liturgia będzie takim właśnie na nowo przyjęciem Chrystusa do swojego życia. Za chwilę będziemy błogosławić świecę, błogosławić książeczkę, świecę też. Świecę też. I będzie, drodzy moi, okazja do tego, żeby wyrzec się zła. Po tym błogosławieństwie świecy zapalimy tą świecę. Przypomnimy sobie właśnie ten czas, kiedy trzymaliśmy chrzest, kiedy nasi rodzice i rodzice chrzestni trzymali tą świecę, gdzie wyznawali wiarę w Jezusa Chrystusa, Zbawiciela. Niech to będzie taki moment właśnie odnowienia. Odnowienia tych przyrzeczeń chrzcielnych, które są przymierzem, które Pan Bóg z nami zawarł. Dzisiaj jak się dobrze złożyło, że akurat dzieci mają do błogosławieństwa właśnie i książeczkę, i różaniec, no i świecę. Tak więc w tym czasie, kiedy przeżywamy to odnowienie naszego przeżywania, przymierza z Chrystusem, niech to się teraz właśnie dokona.